Cześć kochani! Jak zawsze w środę zapraszam Was do Action, bo pojawiły się nowe promocje. Będą ważne od dzisiaj, 30 października, do wtorku 5 listopada. Słuchajcie, pamiętacie te czasy, gdy po 1 listopada wlatywała nam od razu ta reklama Coca-Coli i wszędzie od razu wybuchał ten <laughs> okres przedświąteczny? No to właśnie Action nam się tu rozkręca, bo przecenił nam wiele świątecznych dekoracji. Taniej kupicie też kalendarze na nowy rok, a jeśli lubicie dokarmiać ptaki, to i też na to coś się znajdzie. Będą jeszcze świetne świece w słoiku, tania chemia i kosmetyki. Pokażę Wam też kilka fajnych nowości, bo pojawiły się właśnie już te cudne talerze i ciekawe świeczniki, więc kto gotowy, no to lecimy. Na początku promocji z działu świątecznego i z niego taniej kupicie te skrzaty. Oj, wiem, że są teraz bardzo popularne, no nic dziwnego, bo dają taki fajny, przytulny klimat. Są naprawdę spore i do wyboru macie w kilku kolorach. Zapłaćcie za nie niecałe 20 zł. W tym tygodniu w promocji są też dziadki do orzechów. Ja mam do nich sentyment, po prostu fajnie wyglądają i też nie zajmują dużo miejsca. Są wykonane z drewna i mają 37 cm wysokości. Do wyboru jest kilka wariantów, a kosztują teraz niecałe 20 zł. A z takich mniejszych świątecznych dekoracji możecie kupić takie choinki, niewielkie, ale czasem brakuje nam właśnie czegoś do uzupełnienia, wiecie, jakiejś dekoracji. Macie je w kilku wariantach za 3 zł i 77 groszy. Zerknijcie też na te zestawy. W środku znajdziecie kominek, dwa podgrzewacze i aż 12 różnych olejków zapachowych. Jest m.in. zapach piwonii, słuchajcie, drzewa sandałowego, jaśminowy, lawendowy. No naprawdę bardzo ciekawy zestaw, a jego cena to niecałe 18 zł. A tu jeszcze świeczniki, ale bardzo wyjątkowe, bo w postaci takiego słoika, w którym zobaczcie, dodatkowo znajdziecie jeszcze świece. Dostępne są w kilku takich bardzo delikatnych kolorach, beżowym, różowym, białym i zielonym. W tym tygodniu są w bardzo fajnej cenie, bo za zaledwie 10 zł. A jeśli brakuje Wam świątecznego oświetlenia, to pojawiły się w promocji takie sopelki. Świecą takim ciepłym, białym światłem, nadają się zarówno do wnętrz, jak i na zewnątrz. Całość ma aż 7 metrów długości, no i też z pewnością dzięki niemu stworzycie taką bardzo fajną atmosferę. Kosztuje niecałe 57 zł. A to, pamiętam, był niewątpliwy hit tamtego roku. Są to bardzo efektowne zasłony świetlne. Mają timer i świecą takim ciepłym, białym światłem. Nadają się tylko do wnętrz i do wyboru mamy nie dość, że śliczne śnieżynki, ale jeszcze te gwiazdki. Oj, i jest to na pewno bardzo stylowa dekoracja. Kupicie ją za niecałe 33 zł.
Następnie mamy lampki, też mają timer, właściwie chyba już większość z nich, słuchajcie, go ma. Możecie je ustawić, by świeciły przez 6 godzin, no i były wyłączone przez 18. Mają też 4 metry długości, świecą też tym ciepłym, białym światłem, albo jest jeszcze też wersja kolorowa. Ich cena to niecałe 18 zł. Tu z kolei lampki już z 8 funkcjami świecenia, mogą na przykład mrugać albo robić taki, wiecie, ciekawy efekt, jakby falowały, także za niecałe 18 zł. I jest jeszcze sznur oświetleniowy, chyba ostatnio najczęstsza promocja w Action, a tak wygląda. Takie, wiecie, delikatne oświetlenie, ma 5 metrów długości i zasilany jest na baterię, kosztuje niecałe 8 zł. A na mnie osobiście zrobiły duże wrażenie te pierścienie LEDowe, ale to ciekawie musi wyglądać na oknie. Świecą one ciepłym, białym światłem i działają na baterię, więc wiecie, nie zwisa nam tak nieestetycznie ten kabel. Do wyboru jest renifer, gwiazda i choinka, a zapłacicie za nie niecałe 17 zł. Kochani, pamiętam, że wiele z Was w tamtym roku kupiło właśnie te łańcuchy. Mi też się bardzo spodobały. Użyjecie je tylko do wnętrz, ale naprawdę no, wyglądają przepięknie i <laughs> robią świetny efekt. Przymocujecie je za pomocą przyssawek i do wyboru są gwiazdki albo choinki. Świecą takim przytulnym, ciepłym, białym światłem, no i działają na baterię. Kosztują niecałe 17 zł. I znajdziecie tu jeszcze pledy, są w kratkę w takich, no myślę, jesiennych kolorach, mają też frędzle i są wykonane w 100% z materiału z recyklingu. Tu macie jeszcze dokładnie, jak wyglądają, a ich wymiar to 130 na 160 cm i do wyboru są w kilku wariantach kolorystycznych za niecałe 30 zł. Z takich większych gabarytowo promocji jest ten grzejnik, ale słuchajcie, on nie jest taki zwykły, bo możecie go obsługiwać za pomocą aplikacji w telefonie. Może być to bardzo wygodne. Na dodatek posiada on panel dotykowy i szklany panel z przodu, co naprawdę wygląda ciekawie i też moim zdaniem bardzo ładnie się prezentuje, jest w kolorze czarnym i w tym tygodniu zamiast 290 zł zapłacicie teraz za niego niecałe 220 zł. A jeśli, kochani, brakuje Wam czegoś na podłodze i w taki łatwy sposób chcecie troszeczkę odmienić swoje wnętrze, to w naprawdę dobrej cenie kupicie teraz te dywany. One są ze sztucznego futra i zobaczcie, jakie są mięciutkie, aż naprawdę miło je tak miziać. Mają 90 cm średnicy i do wyboru są w trzech kolorach, w białym, brązowym i w pudrowym różu i zamiast 40 zł kupicie teraz za niecałe 30. Znajdziecie tu także takie urocze aniołki świąteczne w różnych wersjach kolorystycznych za niecałe 25 zł.
I jeszcze są wioski świąteczne, które dodatkowo mają LEDowe oświetlenie i do wyboru są w różnych wariantach. One kosztują niecałe 20 zł. Z kolei z produktów zapachowych w tym tygodniu taniej kupicie te patyczki. Pamiętajcie, że możecie sprawdzić ich zapach. Zapłaćcie za nie niecałe 15 zł. I są też te stylowe świece w szklanym słoiku, no z bardzo efektowną pokrywką, ze szlifowanym wzorem. Jest m.in. tu zapach lnu i połączenie piwoni z bluszczem. Ich cena to niecałe 14 zł. A te świece również są w szklanym słoiku, który no, pewnie jakoś tam fajnie wykorzystacie po wypaleniu świec. Posiadają drewniany knot, który, wiecie, tak pamiętacie, przyjemnie trzeszczy. I koniecznie powąchajcie zapach karmelu z kaszmirem. Jest także zapach drewna sandałowego i kwiatów z dziką jagodą. Taka mała promocja, ale zawsze coś za niecałe 20 zł. Tu dla młodych są dostępne teraz taniej słuchawki. Mają one dodatkowo taką przyjazną dla dzieci głośność do 85 dB i jeszcze są w poręcznym etui, też z fajnymi postaciami z Pokemonów i Super Mario. Kosztują niecałe 15 zł. Następnie są jeszcze takie sznurki z koralikami do telefonów za niecałe 4 zł. I jak zawsze mamy też przecenione baterie, tym razem od marki Varta, zarówno 2 i 3A za niecałe 26 zł. I pewnie wielu z Was się ucieszy, że pojawiły się też kalendarze. W sumie zaczynamy ich już gdzieś tam szukać, bo wiecie, potem pod koniec roku jest wszystko wykupione. Te kupicie za niecałe 9 zł, a jeśli wolicie coś bardziej poręcznego, to są takie mniejsze. Ja akurat wolę, bo wiecie, łatwiej wtedy zabrać je ze sobą i wrzucić do torebki czy plecaka. Tak wygląda ich środek i do wyboru jest naprawdę sporo takich bardzo wdzięcznych wzorów. One są zamykane na gumkę i naprawdę są teraz w niskiej cenie, bo za zaledwie 3 zł i 39 groszy. No wow, no taniej będzie ciężko kupić. Tańsze są także cienkopisy, za 12 sztuk zapłacicie niecałe 6 zł. A tu jeszcze dla młodych pieczątki. No wiecie, to jest zawsze taki fajny sposób na spędzenie czasu. W zestawie jest 15 stempelków z postaciami z Paw Patrola. Ich cena to teraz niecałe 7 zł. I od razu obok są kolorowanki, też z Paw Patrola za 3 zł i 49 groszy. I też fajną alternatywą do tych zwykłych krzeseł dla dzieci mogą być takie, są w uroczych kształtach, na przykład smoka czy jednorożca. Naprawdę prezentują się bardzo ładnie i myślę, że też będą takim miłym akcentem do pokoju najmłodszych. Są drewniane i kosztują niecałe 30 zł. A jak pewnie wiecie, najporządniejsze zabawki to te wykonane z drewna. Kupicie teraz taniej takie zestawy dla dzieci powyżej 18 miesiąca życia. Tak, tak, nie roku. Ostatnio się pomyliłam, wybaczcie, ale słuchajcie, wy mnie naprawdę dobrze słuchacie. Cena to teraz niecałe 20 zł. Natomiast z chemii w promocji znajdziecie teraz żele do toalet o zapachu cytrynowym i eukaliptusowym za niecałe 7 zł. I są jeszcze chusteczki do prania. Jeśli ich nie używacie, bardzo je Wam polecam. Ja dzięki nim naprawdę uratowałam już wiele prań.
No bo one po prostu świetnie absorbują, wiecie, rzeczy, które farbują. Wrzucacie je tak po prostu razem z praniem do pralki. Najlepiej to taki patent do tych woreczków na bieliznę, wtedy nam tam nie wpadnie do tej gumy przy drzwiczkach. I za opakowanie 10 sztuk zapłacicie niecałe 8 zł. I w tej samej cenie znajdziecie jeszcze chusteczki do białego prania. One z kolei zachowują taką biel tkanin, no i też usuwają plamy. W zestawie jest 5 sztuk. I nie wiem, czy wiedzieliście, ale w Action dostępne są smartwatche. Mają wbudowany mikrofon, więc możecie też ich używać do dzwonienia. I oczywiście podejrzycie na nich swój dystans, który przebyliście. Smartwatch ma dotykowy ekran, no i możecie na nim odebrać wiadomości z WhatsAppa. Jego cena to niecałe 35 zł. A zmarzluchy mogą już kupić te skarpetki, pakowane są po dwie pary i tu macie ich dokładny skład, dostępne w różnych kolorach od rozmiaru 35 do 42, kosztują niecałe 11 zł. Najmłodszym mogą się przydać takie dresy, one są dwuczęściowe, takie grubsze, polarowe i dostępne są też w kilku wariantach. Są od rozmiaru 98 do 164 za niecałe 30 zł. Pojawiły się w promocji też takie kapcie, one w środku mają futerko i dostępne są w rozmiarze od 23 do 28 z różnymi postaciami z bajek za niecałe 23 zł. A dla dorosłych są takie kapcie, w tym tygodniu takie bardzo miłe w dotyku, wyłożone futerkiem i do wyboru też tu kilka wariantów. Dostępne rozmiary to od 36 do 41 za niecałe 23 zł. A jeśli chcecie pomóc ptakom się zagnieździć i przetrwać zimę, to zerknijcie na te budki lęgowe. Do wyboru macie dwa kształty, też bardzo ładnie się prezentują, czy to do ogrodu, czy na balkon. Kupicie je za niecałe 15 zł. I ogólnie tak do dokarmiania mamy w tym tygodniu bardzo dużo produktów. Zwróciła na nie uwagę na naszej facebookowej grupie już Kasia. Doradziła, by robić z nich takie, wiecie, kule tłuszczowe i dodać do nich właśnie te tradycyjne ziarna i słonecznik. Także obejrzyjcie, co tu jest jeszcze, a ja tylko przypomnę właśnie, że mamy swoją grupę na Facebooku, gdzie inspirujemy się i podsyłamy zdjęcia, też filmy z naszych zakupów z Action. Polecamy, co warto kupić, a co raczej omijać. I na przykład Kaja, Dorota i Beata poleciły nam te papierowe zawieszki, a Madzia to już w ogóle świątecznie <laughs> zaszalała, ale tak to już jest, jak się dwie kobiety wybiorą na zakupy. A Agnieszka poleciła nam te patyczki zapachowe. W sumie trudno, słuchajcie, teraz o dobre patyczki, ale Aga napisała, że wiecie, rozstawiła kilka w domu, a zapach unosił się jeszcze długo, mimo że na dnie butelki nie było ani śladu po olejku. Także dzięki, Aguś, za opinię. A nowych widzów i tych, którzy jeszcze zwlekają, zapraszam do dołączenia do naszej grupy. Jest nas tam już 57 tysięcy, kochani, także na pewno wynieście z niej coś wartościowego, taką mam nadzieję.
I link do tej grupy znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem. A wracając już do przeglądu, w tym tygodniu w promocji znalazło się też wiele farb i sprayów, dzięki którym możecie odmienić swoje stare rzeczy, które ze względu na kolor już nam nie odpowiadają. Na przykład są złote czy czarne. I tu Beatka na naszej grupie pokazała nam, jak z tą farbą odnowiła zwykły szklany wazon. Także kochani, ogranicza Was już tu tylko wyobraźnia. A to wszystko za zaledwie 10 zł. I są jeszcze takie farby odporne na wysokie temperatury, na przykład do odnowienia kominków za niecałe 13 zł. A jeśli znudziły Wam się te białe kaloryfery, to możecie je odmalować na czarno, również za niecałe 10 zł. A zmotoryzowane mogą się przydać płyny chłodnicze za niecałe 7 zł. One są do minus 26 stopni, albo jeszcze te za 7 zł i 49 groszy. A tu bardzo ciekawa promocja. Nie wiem, czy kojarzycie w ogóle takie pojęcie jak koc obciążeniowy, ale jest to podobno świetny produkt, jeśli chcecie się zrelaksować. Kładziecie się pod takim ciężkim kocem i ciało podobno szybciej się odpręża, bo koc, wiecie, wywiera taki nacisk na ciało, a to ma podobno uspokajający efekt. Także kto wie, ja akurat słyszałam o nich wiele dobrego. Ich wymiar to 140 na 200 cm, no i w tym tygodniu zamiast 100 zł zapłaćcie za nie niecałe 85. Kochani, zrobimy teraz mały przerywnik w promocjach, bo chciałabym Wam pokazać kilka nowości, które pewnie szybko znikną z półek. Pojawiły się w Action takie talerze, które są uzupełnieniem tej kolekcji misek i kubków. Talerzyki są po prostu przeurocze, ze świątecznymi motywami, no idealne, słuchajcie, na jakieś ciacho czy cukierki, ale też uważam, że jako dekoracja świetnie się odnajdą. Do wyboru jest gwiazdka, ciastko, no cudny domek i choinka. Zapłaćcie za nie niecałe 12 zł. Zwrócę Waszą uwagę jeszcze na te nowe poszewki na poduszki. Są bardzo miłe w dotyku, aksamitne, zobaczcie, takimi błyszczącymi złotymi akcentami. No i mamy tu motyw liści, więc myślę, że idealna taka dekoracja właśnie na tą porę roku. I do wyboru są też takie, no już jesienne kolory. Jest biel, zielony, tu beżowy i naprawdę bardzo ładnie się prezentują. Też na każdym kolorze są inne te liście. I jeszcze pudrowy róż. Mają 45 na 45 cm, a kosztują niecałe 10 zł. Ciekawą nowością są też te świeczniki. No, mają bardzo intrygujący kształt. Czegoś takiego dawno nie było w Action. One są na te, wiecie, długie świece, no i też powinny pasować w wielu wnętrzach, bo są w trzech takich stonowanych kolorach. Ich cena to zaledwie 10 zł. A na sztucznych kwiatach szukajcie już tych girland, są m.in. w kolorze złotym. Jeśli no po prostu Wam za pusto, wiecie, gdzieś tam na komodzie czy półkach, to możecie stworzyć z tego, no myślę, że naprawdę efektowną dekorację. Mają 150 cm długości, no i do wyboru jest sporo wariantów, zapłacicie za nie niecałe 17 zł.
Ale wróćmy już do promocji i zobaczmy, co taniej kupicie z kosmetyków. Są na przykład takie zestawy upominkowe, no w dość takim, słuchajcie, nietypowym opakowaniu, bo z postaciami superbohaterów jest Wonder Woman, Batman czy Superman. W środku jest żel pod prysznic i jeszcze woda toaletowa. No taki, myślę, niebanalny pomysł na prezent za 17 zł i 49 groszy. A chyba jednym z bardziej efektownych świątecznych zestawów upominkowych w tym roku są te w kształcie choinki. No naprawdę świetnie to wygląda. I tu są, zobaczcie, jeszcze kosmetyki w kształcie bombek. Jest to zestaw do pielęgnacji ciała. Mamy tu m.in. płyn do mycia, emulsję do ciała i dwie pianki do kąpieli. Są w bardzo dobrej cenie, bo za 12 zł i 49 groszy. Kupicie też taniej mgiełki do ciała, są różne warianty do wyboru, za niecałe 8 zł, a jeśli macie akurat kręcone włosy, to właśnie by podkreślić ich skręt, możecie kupić ten krem do włosów za niecałe 8 zł. Następnie są jeszcze takie odżywki do włosów, które, uwaga, wystarczy nałożyć na jedną minutę. To jest dopiero produkt, gdy się spieszymy. Jest wersja z masłem shea, olejkiem awokado czy kokosowym za niecałe 7 zł i jeszcze z tej samej serii znajdziecie te maski do włosów za niecałe 8 zł. W promocji znalazły się też palety do makijażu od marki Fab Factory. W środku znajdziecie m.in. cienie do powiek, błyszczyk i róż. No naprawdę jest to duża paletka, a kosztuje niecałe 18 zł. Jest jeszcze taka przeźroczysta kosmetyczka z akcesoriami. W środku jest m.in. szczotka do włosów, pędzel do makijażu, lusterko, tu jeszcze widzę pilniki, gumki, klamerki do włosów. No naprawdę duży, porządny zestaw za niecałe 15 zł. A z odzieży w tym tygodniu taniej kupicie bokserki. One są w dwóch pakach. Zobaczmy ich skład. 95% bawełny i 5% elastanu. A jeśli chodzi o wzory, to zobaczcie, jest w czym wybierać, drogie panie. Dostępne dla nas rozmiary to od XS do XL, kosztują niecałe 15 zł i jest także wersja dla panów, także dwupaki z identycznym składem od rozmiaru M do XXL za niecałe 16 zł. Następnie mamy skarpetki, w środku są 3 pary. Tu jeszcze macie ich skład. Do wyboru są białe, albo tu jeszcze czarne. Spora rozmiarówka, bo od 35 do 46 za 17 zł i 49 groszy. Panowie kupią także takie kaszkiety, tu też jest spory wybór, za niecałe 11 zł.
I jeszcze są pikowane kurtki dla panów, są zielone albo czarne, od rozmiaru M do XL za niecałe 50 zł. Kochani, oczywiście przypominam o możliwości subskrypcji, będzie mi naprawdę bardzo miło, jeśli to zrobicie. I przechodzimy teraz na słodkości. Już kolejny raz mamy kalendarze adwentowe, także jeśli je lubicie w takiej słodkiej formie, to ten z czekoladkami kupicie za 5 zł i 49 groszy. Jest jeszcze ten z czekoladkami KitKat za niecałe 18 zł. Następnie mamy świąteczne cukierki w kształcie takiej laski za niecałe 3 zł. Świąteczne słodycze za 6 zł i 29 groszy. A tu jeszcze takie lizaki za niecałe 3 zł. A jeśli przypadkiem jesteście takimi czokoholikami jak ja, to nie możecie nie znać tego produktu z Action. Jest to gorąca czekolada w takiej wygodnej formie pałeczek. Do wyboru są m.in. mleczne i karmelowe za 4 zł i 39 groszy. Tu jeszcze figurki z pralinkami w tej samej cenie za 4 zł i 39 groszy. Następnie są takie praktyczne puszki, na przykład na jakieś imprezy z maślanymi ciasteczkami za niecałe 12 zł. A jeśli lubicie herbaty, to są w takiej bardzo świątecznej wersji i też bardzo ładnie się prezentują w kształcie takich piramidek i też mogą być fajnym pomysłem na prezent. Do wyboru są różne warianty za 5 zł i 19 groszy. I jeszcze tu znajdziecie taką świąteczną wersję orzeszków M&M's za 11 zł i 29 groszy. Zerknijcie też koniecznie na tę wersję jajek niespodzianek. One są w dobrej cenie, bo za opakowanie 3 sztuk zapłacicie 7 zł i 79 groszy. I kochani, zbliżamy się już powoli do końca przeglądu. Myślę, że w tym tygodniu są naprawdę całkiem fajne te promocje, a ja dziękuję Wam, że byliście i życzę oczywiście udanego dnia. Pa!